Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z FIFA 21 Ultimate Team. Po lekkiej przerwie lecimy dalej z odcinkami. Nadal trwają totsy. Dzisiaj fajny kontencik on DA, to muszę podkreślić. Bez zbędnego przedłużania. Jeszcze powiem tak, zrobiłem paczkę od tego Totsa Championship i tam niższe ligi angielskie. Wyleciał 85 Honeyman. Bardzo słabo, najgorzej chyba ze wszystkich. Więc tak trochę średnio. Dobra, przechodzimy do kontentu, nic więcej się praktycznie nie działo. Mało dzisiaj, teraz, no, dosyć mało gram teraz w FIFA, więcej gram na przykład w CSGO. Dobra, przejdźmy do zadań. Tutaj mamy tak, Korea i Powell, to już było w SBC, w zadaniach. Korea super, pod przepałkę dobry, do gry też miała dobre statystyki, nie grałem, to nie wiem, ale wygląda na papierze bardzo dobrze. Powell, no to typowa przepałka, raczej się do niczego nie nadaje, taki wygląda na klocka, o tak. Strój na Dzień Króla to już dzisiaj wyszedł João Pedro. Jest to srebrne rozgrywki czeka João Pedro historię TOTS. To taka nowa karta jakby, bo jeszcze takiej nie mieliśmy w tej FIFA, ale w poprzedniej tak. Tradycyjnie pod srebrne karty takie same wymagania. Wielka rywalizacja to już wszystko było. Ramadan i to również. Ok. W punktach przełomowych też nic nie ma. Więc możemy przejść do SBC. Tutaj trochę tego mam. I tak, Chiesa, Zapata. Chiesa ok karta, Zapata podobno jest naprawdę dobry, jak patrząc na statystykach. Słyszałem, że naprawdę jest ukrytą bestią, mogę powiedzieć. Sar, dobra karta na zmianę na przykład, ale do pierwszego składu też naprawdę super wygląda. Digne nie opłaca się robić. Słaba sylwetka, ani na SO, ani na LO. Słabe statystyki, słaba winny, słaba równowaga. Nie polecam. Navas pominimy. To z graczy wyzwanie, tego się nie opłaca chyba robić, tak mi się zdaje, że to w ogóle nie są opłacalne SBC, co oni dają. I tutaj mamy player picki, z których w ogóle nic nie leci. Zrobiłem ich z 10, ale nic, kompletnie nic mi nie wyleciało. Saribal to może sobie porobię jutro na przykład. Potrójna rozbudowa S80 to też się chyba nie opłaca. To w ogóle się, to jest najgorsze SBC, 86 plus razy 2, tego się totalnie nie opłaca robić. Ofensywna ikona to jest spoko SBC. Wyzwanie to z graczy, tak jak mówiłem wcześniej, można sobie zrobić, ale nie jest, paczki nie są jakieś super. Ważne mecze UEFA tu jeszcze mamy, czwarty strój Lyonu, trochę tutaj rzeczy jest, w ogóle błyskawica w miarę spoko strój. I tak to chyba tyle, jeśli chodzi o SBC. No ale było jeszcze dzisiaj SBC o kartę Team of the Season Community. Ja już je zrobiłem. No ale wiecie, co to znaczy. Tradycyjnie lecimy po narodowościach. Ja za sekundę się z wami witam. Zastopuję nagranie, otwieram i widzimy się w klubie.
Okej. Otworzyłem już paczuchę. Nie mogę po prostu się niczego spodziewać. Nie wiem, bardzo bym chciał na przykład takiego Mukiele. Mukiele to jest taka jedna z kart, której bym chciał na pewno. Nie wiem w sumie. Jest tam jeszcze na przykład taki Alaba. Alabę też bym bardzo, bardzo chętnie przyjął. Jest jeszcze Harvey Barnes, on też jest spoko. Kogo by tam jeszcze mamy z takich lepszych kart? I jest jeszcze, jak on się nazywa? Już zapomniałem. Nie, jeszcze z tym, dobra. Lecimy po narodowościach bez zbędnego przedłużania. Czekajcie, bo jak to się robiło? O tak. Dobra. Narodowości od tych najsłabszych. Znaczy, z tych, których coś jest. Z Turcji chyba nic nie ma. Ukraina, Urugwaj możemy sprawdzić, bo nie wiem, czy coś jest nawet. Włochy, lecimy tam. Okej, nie jest to Kin, czyli jedna z tych słabszych kart. O, Goldson może być, już właśnie o nim pomyślałem teraz. WKS. Wybrzeże Kości Słoweniowych chyba tak, nie ma nikogo. Walia chyba też nikogo nie ma. W pierwszej tej drużynie. Z USA raczej też nie. Senegal. Nie wiem, czy ktoś jest z Senegalu, wam powiem. Serbia. Też nie jestem pewien, czy ktoś jest. Dalej. Słowacja? Nie wiem, totalnie nie znam tych narodowości, jakie są w tych totsach. Szkocja, Szwajcaria. Wiem, że chyba ktoś z Szwajcarii jest, ale nie wiem kto. Jednak nie, jednak nie. Dobra. Lecimy dalej. Polska. Zieliński. Uff. No znaczy, no wiecie, no dobra, już nie będę mówił. Nie ma Portugalczyka. Kto to może być? No dobra, jest jeszcze dużo narodowości, ale już te takie najgorsze to chyba bym przeminęliśmy. Maroko chyba nikogo nie ma. Meksyk. Nie wiem, czy ktoś jest z Meksyku, nie ma. To akurat spoko. Norwegia. Nie wiem, Haalanda się spodziewałem, nie wiem dlaczego. Nigeria. Simon, okej. Nie ma na razie. Niemcy, dobra. Nie, tutaj też nikogo nie ma. Kurczę, kto to może być? Dobra, Hiszpania. Uff, też nikogo nie ma. No najbardziej czekam na Austrię, no bo kurczę, no. Fajnie byłoby go trafić. Jamajka, Bailey. Nie ma. No w sumie nie uff, no bo Bailey byłby spoko. Japonia. Kamerun? Może ktoś z Kamerunu? Nie wiem. Dobra, to chyba tyle z tej oto części. Z Kolumbii chyba też nikogo nie ma. Tak. Lecimy dalej. Egipt. Nie no, Salaha tu nie ma. Co ja robię? Sprawdzam te, wiecie, takie <laughs> tych, których tu nie ma. Francja.
Nkunku, mamy. Nkunku. Nie jest to najlepszy traf, ale nie jest też najgorszy. Zobaczcie, jakie on ma statystyki. Kurczę, wygląda naprawdę solidnie. Bardzo dobry dribbling, bardzo dobre podania, tempo i strzelanie do podniesienia. Taka karta na atak. Zobaczmy, jak to może się prezentować. Czy ja go mogę gdzieś upchnąć? Na pewno go przetestuję i to zobaczcie. Na atak. On nawet na takie SPD 76 obrony. Ile on jest warty w ogóle? Bo nie wiem, za 100 tysięcy. 150! Ej, okej! To jest dobry traf. No ale oczywiście oczekiwałem na coś lepszego. Dobra, zmieńmy mu tylko tak. Styl gry i ustawianie się, żeby był na dychu. Na spokojnie. SN na N. Sobie, bo zagrałem sobie kilka nim spotkań, naprawdę mam nadzieję, że to będzie dobra karta, bo to nie wygląda na złą kartę, naprawdę. I myśliwego mu damy, bo to się mu bardzo przyda. Ale od Palacio no raczej on nie zastąpi, wam powiem. Palacio to jest jeden z moich ulubionych piłkarzy. Ale statystyki ma porównywalne do niego, wam powiem. No zobaczcie. Palacio przeważa, jeśli chodzi o tempo, o dribbling. Podania ma dużo słabsze, obronę ma dużo słabszą i fizyczność ma na podobnym poziomie. No ciekawie to może wyglądać. Ten Nkunku fajnie w ogóle się łączy tutaj. No znaczy no, bo on jest z Bundesligi, on jest Francuzem. Więc tutaj nawet w ogóle w ten sposób mógłby się fajnie złączyć. Znaczy o, no nie, dobra, jednak nie. No za tego Wijnalduma to bym go chętnie chyba zmienił, bo to ten Wijnaldum już tak trochę mi się średnio nim gra. Nie wiem, ja nie wiem, jak mam to ogarnąć, kurczę. Ale może tak jakbyś? No, ale ten, oj, ten jest na 7. Ale to z formację bym zmienił. Jakoś bym to wykombinował, żeby tego Nkunku za tego Wijnalduma wcisnąć. Ale nie, chyba za Wijnalduma na SPD będzie słabszy, moim zdaniem. Nie wiem, fajny ten Nkunku, wam powiem. Nie jest to najgorszy traf. Pogram sobie nim kilka spotkań. No Palacio, nasz król, niestety musi odpocząć trochę. Zobaczmy jego statystyki, bo karta jest naprawdę przednia. 32 mecze, 62 bramki, 4 bramki, widzicie, mało gram. Wszystko Division Rivals. I dużo asyst. No, praktycznie wszystko Division Rivals. Praktycznie nie gram w ogóle też Squad Battles ani nic. Okej. Na dzisiaj to tyle. Na jutro przygotuję kilka paczek. Jak widzicie, mam sporo hajsu. Dzięki Oblakowi, Ziyechowi. Jak to bym sprzedał, jeszcze mam Guerreiro. 300! 300? 300 kafli na chillku. Na chillku 300 kafli bym wyciągnął. Dobra. To jest na tyle dzisiejszego odcinka. Nkunku, dobry traf, chociaż oczekiwałem do tego Alabę. No, no przyznajmy, no kurczę.
Ten Alaba w miejsce tego Todibo wygląda idealnie. Byłby idealny po prostu, no kurczę, no. Żałuję, że go nie trafiłem, naprawdę. Bo to by było takie idealne, idealny zawodnik, jakiego potrzebowałem do tego zespołu. Taka brakująca perełka, a chciałem kogoś na SO. Zobaczcie, świetna karta to jest w ogóle. No kurczę, idealna. Szkoda, szkoda, że go nie trafiłem. No ale Nkunku, Jezu, co to był za voice crack. Coś mi wywaliło mikrofon. Ale nie jest źle. Dzięki wam za oglądanie. Teraz idę oglądać Manchester City, Paris Saint-Germain. Jestem za City, nie, na pewno nie za PSG. Chociaż nie jestem ani tego, ani tego fanem. Pieniądze z ropy naftowej, no wiadomo, no kurczę. Ale już wolę chyba Manchester City niż to PSG. Dobra, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Siemanko.